Jak będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani. Słowo, którym dzisiaj się modlę, to miłosierdzie. Przepraszam za mój głos i średnią dyspozycyjność, ale jakieś przeziębienie mnie dopadło, ale mam nadzieję, że nam to nie przeszkodzi w modlitwie słowem. Jeśli chodzi, słuchajcie, o to słowo dzisiejsze, to bardzo jakoś poruszyło moje serce, że to miłosierdzie, które Bóg okazał domowi Elżbiety i Zachariasza. Nad którym tak się zdumiewali krewni i znajomi, że to jest to samo miłosierdzie, o którym Jezus mówi w ośmiu błogosławieństwach. To jest ten sam grecki wyraz w oryginale, który właśnie określa to miłosierdzie. Czyli można by rzec, że Elżbieta i Zachariasz, tak jak Jan, byli, żyli na progu Starego i Nowego Testamentu, ale otwarci na Ducha Świętego, tak naprawdę, już żyli ośmioma błogosławieństwami, żyli, nowym żyli w Nowym Testamencie. Wprawdzie Jezus powie oczywiście, że y, na, najmniejszy w Królestwie Niebieskim będzie większy od Jana, ale zdumiewa mnie to, jak ta konkretna rodzina y, Elżbiety i Zachariasza otworzyła się na działanie Ducha Świętego, że mogło dojść do takiego cudu, w którym począł się Jan. I Jan, który jest Eliaszem, który idzie przed Panem, zapowiada jego przyjście, a Bóg objawia to samo miłosierdzie tej rodzinie, o której właśnie, o którym to miłosierdziu mówił Jezus w ośmiu błogosławieństwach, które są takim, można powiedzieć, w cudzysłowie, dekalogiem Nowego, nowego Testamentu. Dzisiaj z tym was zostawiam. Elżbieta i Zachariasz jako ludzie Nowego Testamentu, to znaczy jako ludzie tak otwarci na Ducha Świętego, niesamowicie, że mogły się takie nie inne cuda wydarzyć. Gdyby w naszych rodzinach było takie otwarcie na Ducha Bożego, to jestem przekonany, że bylibyśmy świadkami wielu cudów. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty, Amen, zostańcie z Bogiem, no i do usłyszenia i do zobaczenia już jutro w Wigilię.